Kiedy patrzymy na romans Toyoty i B M W, to wydaje się, że ich dziecko ma się coraz lepiej. Chodzi oczywiście o model G R Supra, który jak wiadomo jest B M W Z cztery w japońskim stroju. Ale Japończycy robią dobry szum wokół tego modelu i Supra zaczyna wyrastać na prawdziwego kozaka. Znowu nasz dzisiejszy bohater nie jest dzieckiem romansu, ale małżeństwa. I wydaje się, że to powinno sprawić, że wyrośnie na... Jemu nie pomogła nawet Celine Dion, która za czternaście milionów dolarów śpiewała, że jeździ nim całą noc. Okej, okej, to była trzyletnia kampania reklamowa Celine Dion i kosztowała Chryslera czternaście milionów dolarów. Ale to i tak nie pomogło, bo Crossfire się nie sprzedawał. Dlaczego? No cóż, nie ma na to prostej odpowiedzi, bo ta historia jest jak ten kanał. Z innej perspektywy. Powód, dlaczego Mercedes, sorry, Daimler wziął ślub z Chryslerem, do końca nie jest jasny, bo ostatecznie nie poznamy tajnych dokumentów umowy, a ich gadanie marketingowe to wiecie, dla publiki. No ale fakt jest taki, że w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku Daimler-Benz, czyli ogólnie Mercedes, wziął ślub z amerykańskim Chryslerem, tworząc spółkę Daimler Chrysler. Dlaczego? Jednym z powodów pewnie jest to, że B M W kupiło sobie markę Rover w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, ponieważ chcieli oprócz swojej marki premium B M W mieć samochody przeznaczone dla ludu, takie na których będą mogli robić szybką kasę. To się w sumie nie udało, ale plan był. Bo chcieli być trochę jak Audi, które ma wsparcie takich marek jak Volkswagen, Skoda czy Seat. I dokładnie tak samo miał Lexus, który zarabiał głównie dzięki Toyocie. Podobnie myśleli w Mercedesie, łącząc się z Chryslerem, bo po połączeniu firm otworzy im się możliwość zarobkowa ze sprzedaży klasycznych samochodów dla ludu. Tak to widzieli w Mercedesie, bo oni po prostu chcieli mieć tak zwaną kurę domową. To znaczy Chrysler nie miał być niczym więcej niż budżetową marką Mercedesa. Chrysler miał być pozycjonowany niżej od Mercedesa. Za to inaczej widział to Chrysler, który liczył na technologię od Mercedesa, aby podskoczyć poziom wyżej, stać się bardziej marką premium. Dlatego w Chryslerze postanowili stworzyć tak zwany projekt Halo. Samochód, który pokaże wszystkim, że Chrysler wchodzi na wyższy poziom. Projekt Halo to samochód, który ma wzbudzać emocje, ma przyciągać do salonów, więc wiadomo, że ma to być auto sportowe. A w tym Chrysler nie był dobry. Okej, mieli pod sobą markę Dodge, gdzie produkowali sportowe modele takie jak Dodge Stealth, ale to tak naprawdę było Mitsubishi trzy tysiące G T z logo Dodge. Mieli także Vipera, czy swego czasu byli w posiadaniu marki Lamborghini. No ale to było w brandzie Dodge, za to sam Chrysler kojarzył się z takimi samochodami.
Z limuzynami, które nadają się na biznesową przejażdżkę po Manhattanie, a nie na kręte drogi. Okej, w latach dziewięćdziesiątych w reklamach coś tam przebąkiwali, że ich Chrysler Sebring ma lepsze cechy niż większość samochodów na rynku. Ale wiecie, to takie marketingowe gadanie, bo Chrysler i auto sportowe te słowa nie chodziły w parze, więc ich projekt musiał zadziwić świat. Dlatego inspiracji nie szukali w dawnych samochodach, ale w ich dawnym budynku, w Chrysler Building, który zrobiony był w stylu Art Deco. A Art Deco łączył nowoczesny styl z kunsztem i bogatymi materiałami i w czasach swojej świetności reprezentował luksus, przepych, wiarę w postęp społeczny i technologiczny. I taki też pokazali samochód w dwa tysiące pierwszym roku na North America International Auto Show, a był to Crossfire Concept. Auto z bardzo wyraźnym i odważnym stylem, wzbogacone o odpowiednią technologię, bo wykonane było z aluminium oraz karbonu. A pod spodem V sześć o pojemności dwa przecinek siedem litra, wzmocnione kompresorem z mocą dwieście siedemdziesiąt dziewięć koni, napęd na tył oraz dyferencjał z Vipera. Prawdziwa pokazówka, która miała podkreślić związek Chryslera z Mercedesem. I ten samochód miał mieć około czterdzieści procent części od Mercedesa, a reszta, czyli sześćdziesiąt procent, to dzieło Chryslera. No tak to widział Chrysler, ale nie Mercedes. Widzisz, Chrysler przy projekcie modelu Halo chciał hucznego wesela. Znowu Mercedes dokładnie wyliczył wszystko i postanowił zaoszczędzić. To znaczy, ten model nie dostał egzotycznych materiałów, nie dostał silnika Chryslera czy dyferencjału od Vipera. On dostał to. Podwozie, silnik oraz wiele innych elementów pochodziło od Mercedesa S L K. Ale przynajmniej Amerykanie zachowali swój styl. No nie do końca. Widzisz, ten sam problem był w przypadku Supry, czyli konstruktorzy mieli swoją wizję i model ten miał być niższy, dłuższy, szerszy, no ale kiedy ten projekt nałożyli na podwozie B M W Z cztery, to nie wszystko im pasowało. To znaczy musieli go dostosować do płyty podwoziowej B M W. I Supra straciła swój... Zobacz sam. Nie da się ukryć, że to nie jest to samo. I ten model jest jakiś taki mniej efekciarski. I dokładnie tak samo było z projektem Crossfire. Przód trzeba było dostosować do silnika, więc jest dłuższy zwis, a poprzeczka z szyby znikła, bo wiadomo, potrzebny był nowy mechanizm wycieraczek. Linia dachu także jest inaczej poprowadzona, ale przynajmniej doszedł do tego wysuwany spoiler, co było dobrym featurem oraz miało przyciągać klientów do salonu. Ogólnie jednak, jak widać, mamy prawie to samo, ale prawie robi dużą różnicę. I różnica była także pod maską. Koncept miał V sześć o pojemności dwa przecinek siedem litra wzbogacone o kompresor. I tam było dwieście siedemdziesiąt dziewięć koni. A teraz jest to silnik Mercedesa.
Dalej to V sześć, który ma teraz trzy przecinek dwa litra pojemności, ale moc to tylko dwieście osiemnaście koni. Do tego automatyczna skrzynia biegów także od Mercedesa, tak samo jak manual, który pomógł stworzyć Mercedes, ale już konfiguracją zajęli się inżynierowie Chryslera. I kiepsko im to wyszło. No i wnętrze, gdzie wiele elementów pochodzi od Mercedesa. I ostatecznie proporcje się mocno zmieniły. Miało być czterdzieści procent Mercedesa i sześćdziesiąt procent Chryslera, a skończyło się na osiemdziesiąt procent części od Mercedesa i dwadzieścia procent od Chryslera. Ale czy to źle? Patrząc na początkową sprzedaż, raczej nie, no bo Chrysler zakładał, że rocznie będą produkować dwadzieścia tysięcy. A pierwszego roku, czyli w dwa tysiące trzecim roku, wyprodukowali ponad trzydzieści pięć tysięcy. Znowu w dwa tysiące czwartym roku ponad dwadzieścia osiem tysięcy. A to był dopiero początek jego życia. Bo w dwa tysiące piątym roku pojawiła się odmiana Roadster i tego samego roku pojawiła się także wersja, która miała podnieść mocniej ciśnienie kierowcom. S R T sześć, czyli model, który trafił do działu Street and Racing Technology, czyli ludzi odpowiedzialnych za Vipera i dzięki kompresorowi miałeś już trzysta trzydzieści pięć koni, większe hamulce, bardziej sportowe zawieszenie, agresywniejszy bodykit czy stały spoiler. Więc kolejny rok dwa tysiące piąty powinien być sukcesem sprzedażowym, bo przecież jest nowy model Cabrio i wersja S R T sześć. A jak było? Ogromny spadek sprzedażowy, bo produkcja spadła o ponad połowę w porównaniu do roku poprzedniego. Dlaczego? Widzisz, na pierwszy rzut oka z Crossfire'em było wszystko w porządku, ale kiedy zacząłeś zwracać uwagę na detale, to weźmy dla przykładu model S R T sześć, który miał mocniejszy silnik podrasowany przez S R T. No właśnie, że nie. Jego silnik to dokładnie taka sama jednostka co w Mercedesie S L K trzydzieści dwa A M G. No prawie taka sama, bo Mercedes miał dziewiętnaście koni więcej. Do tego przez zbyt twarde zawieszenie auto było niewygodne i dostępne tylko z automatem. I Chrysler kazał sobie za niego sporo płacić. Cena zbliżała się niebezpiecznie do Korwety. Ale był jeszcze większy problem. Widzisz, w dwa tysiące piątym roku Mercedes miał już nowy model S L K. Ten miał już zupełnie nowy styl, czyli przód był wzorowany na bolidach F jeden, nowe podwozie, pod maską zupełnie nowy silnik V sześć o mocy dwieście siedemdziesiąt dwa konie. Znowu model A M G miał już V osiem, a nie V sześć. A Crossfire w tym czasie był po prostu starym autem, bo jego technologia pochodziła jeszcze z modelu, który pojawił się w dziewięćdziesiątym szóstym roku. I to było czuć podczas jazdy we wnętrzu. Zresztą słynny Jeremy Clarkson w swojej recenzji nie znalazł w nim ani jednej pozytywnej cechy. Zjechał nawet jego styl, bo powiedział, że z takiej perspektywy prezentuje się jak pies załatwiający temat numer dwa. Przesadził? Daj znać w komentarzu. Okej, ale przecież model ten był tańszy od najnowszego modelu S L K i nawet od poprzedniego S L K, a to przecież w jakiś sposób go usprawiedliwia. No tak, ale była jeszcze inna konkurencja.
Był przecież choćby Nissan trzysta pięćdziesiąt Z, który był dużo tańszy od modelu S R T sześć i dużo mocniejszy od klasycznej wersji. Do tego miał manualną skrzynię biegów i zdecydowanie lepsze nastawy podwozia. Dodaj do tego problemy małżeńskie, to znaczy małżeństwo Mercedesa z Chryslerem nie było oparte na emocjach, na pasji. Nie było czymś takim jak związek Volkswagena z Bugatti. W tym przypadku Volkswagen wiedział, że nie zarobią ani złotówki na sprzedaży Veyronów, ale i tak im to nie przeszkadzało, bo kupili i rozwijali markę Bugatti dla prestiżu, dla pokazania dominacji w motoryzacji. Znowu związek Daimlera z Chryslerem był oparty na chłodnej kalkulacji, był oparty o Excel, a w nim cyferki się nie zgadzały. Nie było zarobku, bo modele Chryslera źle się zaczęły sprzedawać po dwa tysiące piątym roku. Oczywiście włącznie z Crossfire'em, który ostro zanurkował, jeśli chodzi o produkcję. W dwa tysiące szóstym roku produkcja spadła do poniżej pięciu tysięcy sztuk, a rok później już tylko dwa tysiące sztuk. Do tego doszły kolejne kłótnie w związku i w dwa tysiące siódmym roku Mercedes zażądał rozwodu. Firmy się rozeszły. I Crossfire nie miał już genów na następną generację. Tym bardziej, że był produkowany w Niemczech w zakładach Karmanna, a umowa z nimi kończyła się w dwa tysiące ósmym roku, więc wtedy zakończyli jego produkcję. Potem pojawiła się recesja w dwa tysiące ósmym roku i nikt nie myślał o zbudowaniu następcy. I w tym miejscu kończy się jego historia. I szkoda, bo owszem, można ponarzekać sobie, że nie był w stu procentach amerykański, nie był zbyt dobry, ale przecież brakuje takich samochodów, bo w Ameryce nikt już nie robi takich małych sportowych modeli. I pewnie nikt już nigdy nie zrobi. Ale to nie było ostatnie tego typu auto z logo amerykańskiej marki, bo te ostatnie pojawi się w kolejnym L C M, więc pamiętaj o subie i dzwonku, a ja powiem tak, życie jest za krótkie, żebyś nie znał tej historii. No a z dzisiejszy pamiętaj, że Chrysler Crossfire to dziecko z nieszczęśliwego małżeństwa.